Uzupełnienie szuflady z przekąskami. Czy wy widzicie, jaki w tym tygodniu w szufladzie panuje porządek? No prawie ani okruszka nie ma na dnie szuflady. Słuchajcie, szuflada jest wymieciona. Dzisiaj będzie pierwsza szuflada z akcentami świątecznymi, chociaż nie w całości, bo wiadomo, zdrowych rzeczy nie dostanę aż tyle właśnie w takim motywie, ale postaram się coś przemycić. Nikogo już nie zaskoczę, że startujemy od musów jabłko, wiśnia i gruszka i jabłko, jagoda i burak od Owolowo. Do tego dorzucam jednego kubusia truskawka marchew, bo to jest jedyny, który akceptuje starsza córka. I jedną bobowitę morelę z jabłkiem i gruszką. Ciasno układam, bo trochę tych rzeczy, słuchajcie, dzisiaj mam. Więc teraz lecimy z takim miękkim ciasteczkiem jabłkowym z cynamonem. To już jest taki trochę świąteczny akcent. Drugie takie pierniczkowo-cynamonowe z tej samej firmy. No i chyba hit dzisiejszej szuflady, jabłko z cynamonem i pomarańczą od Crispy Natural. Słuchajcie, ta szata graficzna, jak dla mnie, to krzyczy święta, no przepiękna jest. Do drugiej przegródki wrzucę jeszcze jabłko o smaku owoców leśnych, też z Crispy Natural, to jest zdecydowanie nasze ulubione. Obok tego może się zmieszczą takie żelki arbuzowe, one są bez cukru, taka chyba nowość, wyczaiłam ją w Auchan. Co to by była za szuflada bez ślimaka, to wrzucam dwa razy takie ciasteczka w czekoladzie. Jedne są malina z... nie, truskawka z jabłkiem chyba. Czekajcie, co to jest? Truskawka z jabłkiem, <laughs> a drugie mango z jabłkiem. A, spadło. No dobra, już jest. I do tego dwa batony od Ewy Chodakowskiej, czekoladowo-malinowe. Wydaje mi się, że to jest nowość. Do ostatniej przegródki lądują dwa frupy truskawkowe. Kupiłam jeszcze dwa lizaki bez cukru o smaku coli. I dorzucimy to jeszcze dwa takie mini Mikołaje z KitKata. A może tutaj. Dalej lecimy z podpłomykami z firmy Kupiec o smaku mango. Też takie precle o smaku słonego karmelu z Mixit. One są z mojego kalendarza adwentowego, który otwieramy codziennie we Vlogmasie. Jak ktoś nie oglądał jeszcze, to zapraszam. Codziennie jest nowy vlog. I również w tym samym kalendarzu adwentowym była taka anielska niespodzianka. To jest taka mieszanka bakali, jest tutaj też kokos w karmelu, jakieś owoce, migdały w białej czekoladzie. No wygląda to bardzo smacznie. Do tego dorzucam jeszcze katarzynki, to też tak świątecznie. No i w kalendarzu od Mixit miałam jeszcze taki batonik, czekolada z pomarańczą, więc zostawię tutaj, chociaż podejrzewam, że ja to dziewczynom po prostu zjem. <laughs> No idealnie mi się dzisiaj to wszystko tutaj wpasowuje. Mam też coś do picia, dwa soki jabłkowe i dwa soki <laughs> jabłkowe. Jedne myślałam szczerze mówiąc, że to jest inny smak, tak teraz dopiero przeczytałam, no ale są ze Skyem. Z poprzedniego uzupełnienia zostało trochę krakersów, więc one